I believe I can.
Witam serdecznie moich widzów w kolejnym szybkim poradniku. Natalia jest aktualnie na uczelni, dlatego tym razem sam przeczytam swój scenariusz. Jeżeli brzmię nieco inaczej, to dlatego, że jestem chory. Znowu. Nieważne, czy mówimy o czołgu, czy o BMW, jazda na zderzaku nie jest ani mądra, ani bezpieczna. Nigdy nie wiesz, czy pojazd przed tobą nie będzie musiał gwałtownie się zatrzymać i wycofać. Jadąc blisko niego, możesz go zablokować i wystawić na pastwę wroga. Albo dziecka przebiegającego przez ulicę. Czasami warto nie jechać hura do przodu, tylko od razu rozejrzeć się za dobrą miejscówką. Niektóre mapy oferują dobre kampy tuż niedaleko spawnu. Masz problem z celnym bombardowaniem nurkowym? Spróbuj najpierw nauczyć się zrzucać bomby pod kątem 30 stopni. Potem liczy się już praktycznie tylko doświadczenie. No, ewentualnie komputery balistyczne. Duże pociski robią duże boom. I mówiąc duże, mam na myśli te o dużym kalibrze, które zawierają dużo ładunku wybuchowego. Taka amunicja potrafi zdezintegrować wroga, nawet go nie przebijając. Sprawę załatwia fala uderzeniowa powstała wskutek wybuchu. Używaj kamery trzecioosobowej do wychylania się zza osłony. Nie musisz ryzykować, to tego nie rób. Nie niszcz przyrody. Po pierwsze, negatywnie wpływa to na ekosystem. Po drugie, wróg może w łatwy sposób wywnioskować twoją pozycję. Samolotami też warto czasem nie lecieć na pałę do przodu. Jeżeli twoja maszyna nie jest mistrzem we wspinaniu się, skręć nieco i wzbijaj się brzegiem mapy. Może i zajmie to więcej czasu, ale za to zyskasz nieco przewagi nad przeciwnikami. Zaznaczaj wrogów na mapie. Widzisz, że drzewo padło? Coś metalowego śmignęło ci w krzakach? A może stoi za rogiem jakiś cwaniak i tylko czeka, żeby ci wydupić? Daj znać swojej drużynie, żeby zwrócili uwagę na to miejsce. W War Thunder odwzorowana jest prędkość dźwięku. Możesz włączyć lub wyłączyć ten efekt w opcjach. Jeżeli go włączysz, odległe wybuchy będą słyszalne dopiero po chwili. Według mnie wpływa to pozytywnie na immersję.
Słuchaj otoczenia. Silniki pojazdów wydają charakterystyczne dźwięki. Wytężając słuch, jesteś w stanie wywnioskować, gdzie znajduje się wróg, a nawet przewidzieć, z której strony ci wyjedzie lub skąd nadleci. Na koniec oczywiście chciałbym podziękować moim patronom: Adrianowi, Rafałowi, Antochowi, Harczukowi, Małgorzacie oraz takiemu jednemu moderatorowi ze wspólnego srania. Link do Discordów i Patronite'a znajduje się pod filmem. Cześć!